Misiek zdjęcia.
Cicho, nie, początek imprezy. Nie, zdjęcia głupio wychodzą.
No.
O nie, nagrywam.
Może coś mów...
W autobusie też nagrywam.
Teraz możecie coś mówić śmiesznego.
Spoko.
Hej, Misiek.
Coś śmiesznego.
No hej.
Coś śmiesznego mówię.
No hej. Przecież nie, nie będę nic mówić, bo ty nie lubisz, jak się odzywam.
Ja też.
Zdjęcie?
<laughs> No wie o co chodzi ty.
Zdjąć ją.
Tam. Plazma. Niby czterdzieści dwa. A gówno tam widać.
Ale H D masz, tak?
Nie no, mam, jasne. Także zobaczymy potrawy. To jest jakiś, nie wiem, tuńczyk ty.
Tuńczyk, ty jajka są w majonezie, ty.
O, dobra sałatka. Śledzik. Mięsko, chlebek, kobra.
Robol.
No.
I niejaki jasny tam siedzi.
No ale... No, myślałem, myślałem, że większy ten
Operator kamery teraz.
Się na mnie obraził.
pokój jest. Który? Pod...
Kto?
Podlesiński.
Podlesiński?
Na mnie też.
Wyłącz to, nie będę nic
No właśnie.
Da, da focha.
mówić.
Nie no, mów, dawaj.
Puści mnie, bo puści.
A on będzie?
<laughs> Będzie.
Nie, powiedział, że mam w dupie moją imprezę.
A czemu?
Ej, to klasowa.
Bo, bo ja, bo ja, bo ja go
On ma swojego kolegę.
On jest gejem?
opuściłam.
On jest gejem, on ma grabarza.
<laughs> Ale nie naprawdę jest gejem?
Znasz grabarza? Nie.
Kojarzę.
Grabarz, nie? On tylko z nim chodzi. Za rękę.
Ale on mi powiedział, że
No co ty?
Cicho, bo ona coś mówi, no.
on... On mi powiedział, że...
Cysia nie będzie.
Nie, że ja go zostawiłam.
Mhm.
Aby ty byłaś z nim w że go miałeś zostawić?
No nie, ja go się zapytałam w jakim sensie ja, go, ja cię zostawiłam.
No.
Nic nie napisał.
Ej, weź tam połóż tą moją torebkę koło twojego plecaka.
Dobra.
Weź to misiek wyłącz, ty.
Dobra, okej.
Jak zwykle siebie.
Dobra.
Czekaj, bo to jest jeszcze...
Już moją siostrę!
O, to jest Justyna.
Siadaj!
Dobrze? No. Jeszcze pamiętam. Kurwa, nie ma miejsca.
To połóż na swój plecak.
Dobrze. No, także siedzimy, czekamy na ludzi. No taka wygadana byłaś, no mów coś.
Bo ona chce...
Ale wy nic nie mówicie, to ja też nic nie będę mówić.
Raz, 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 próba.
Przecież ty nie lubisz, jak ja się odzywam.
Właśnie, słyszałaś? Ale nuda to.
Dobra, weź to wyłącz.
Adela będzie? Naprawdę? No. To fajnie.
Ciekawe, czy da się sfilmować to.
A musi wiedzieć?
Czy dawajcie jakieś, jakieś pytania ułożymy i, i przeprowadzimy wywiad.
Dobra. Czy ma, kogo, czy ma kogoś, czy ma klasę? Czy po nas przeżyła taką traumę, że już żadnej klasy nie chce mieć?
Chyba nie ma.
Cicho.
Nie, nie zgłaszam jeszcze proszę.
Masz taki film jaki ci ma być?
A muszę znać tytuł?
Tytuł.
Wykonawcę.
Tytuł. Nie,
Myślałem.
Szyna.
to nie ten tytuł.
Trzy na...
A co to jest?
Suszarka.
Aha!
Yo.
Dobra, ostatnio się tak wołałam.